Dzień dobry. Słuchasz podcastu Turkusowe Poranki z Syreną. A ja jestem Syreną, która dzisiaj będzie próbowała otulić cię błękitem. Tak naprawdę nazywam się Justyna Kowalska i jestem człowiekiem z krwi i kości. I tak jak ty mam swoje ludzkie problemy. I w tej chwili właśnie rozpadłam się na kawałki. Mam wielką dziurę w sercu. Tracę nadzieję. Ale mam czasem sposobność spotkania się z taką osobą we mnie, która wie, co robić. Ona jest skontaktowana ze źródłem. Nazywam ją Syreną. I teraz właśnie, idąc przez małą wiejską dróżkę, po prostu usiadłam na ziemi. Siedzę tutaj na tych kamieniach i pytam się mojej wewnętrznej syreny, co mam zrobić? Syrena mi odpowiada, poddaj się i poproś źródło, żeby wskazało ci drogę. Poproś źródło, żeby się tobą zaopiekowało. Poprowadzę cię teraz poprzez medytację. Połóż się albo usiądź, jeśli wolisz. I zacznij powoli, lecz głęboko oddychać. Staraj się oddychać do swojego serca. Równo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddychaj dalej miarowo. I spójrz na siebie, jakbyś była malutkim dzieckiem, maluteńką dziewczynką, niemowlaczkiem albo troszkę może starszym dzieckiem. Taka miniaturka ciebie. Weź siebie na ręce i utul. Powiedz tej swojej wewnętrznej istocie: widzę cię. Widzę twój ból. Widzę twoją bezbronność. Widzę twoją bezradność. Gdyż czasami nasz ból jedynego, czego wymaga od nas, to jest dostrzeżenie. Więc dostrzeż ten ból i utul go.
Weź go delikatnie w swoje dłonie i przytul do serca. Kołysz leciutko i pozwól mu być. Teraz spójrz daleko przed siebie. Widzisz ogromny horyzont. Wyobraź sobie, że jesteś w jakimś pięknym miejscu przyrody. Poczuj ziemię pod swoimi nogami i spójrz daleko w horyzont, wciąż trzymając swoje dziecko wewnętrzne na rękach. I patrząc się daleko w horyzont, poproś źródło, żeby się wami zaopiekowało. Poproś źródło, żeby wam pomogło. Zaufaj mu i oddaj mu swój problem. Zwróć się do kosmosu, do słońca, do wiatru. Zwróć się do wszystkich żywiołów. Drogie źródło, droga Matko Naturo, drogie niebo, oceanie, powiedz im, ja jestem taka malutka, a wy jesteście tacy wielcy. Drogie, wszechogarniające źródło, pomóż mi i wskaż mi drogę. Ufam, że wszystko, czego potrzebuję, pojawi się we właściwym momencie. Pobądź jeszcze chwilę w tym oddechu. Popatrz jeszcze chwilę na to źródło, na ten wielki, bezkresny horyzont. I pozwól, żeby twój ból szedł w jego kierunku, żeby się rozpuszczał. I teraz to źródło bierze sobie twój ból. Zobacz, jak źródło swoimi opiekuńczymi ramionami bierze od ciebie twoje wewnętrzne dziecko. Jak źródło je otula. Masz wrażenie, jakbyś ty też została otulona. Jakby jakaś przyjemna, niewidzialna ręka dotknęła twoich ramion i powiedziała: nie martw się, ja się tym wszystkim zajmę. Ty idź żyć.
Podziękuj i powoli wróć do rzeczywistości, otwierając oczy. Życzę Ci ukojenia. Życzę Ci błękitu. Polecam Ci również poprzednie medytacje, jeśli nie słuchałaś. W poprzednim odcinku jest medytacja pokoju, biały kwiat pokoju. Jeszcze w innym jest cisza, a jeszcze w poprzednim spotkanie z morzem i wulkanem, co ma dodać Ci siły, więc jeśli nie słuchałaś poprzednich odcinków, polecam. A ja tymczasem zmykam. Życzę Ci ukojenia. Do usłyszenia. Syrena.